Przeżywamy pod znakiem upamiętnienia świętego Jana Pawła II. Wiadomym jest, że czas pandemii trochę nam wszystkim plany pokrzyżował, również plany obchodów tej rocznicy, czy to parafialnych, czy szkolnych. W Będargowie przecież jest szkoła imieniem świętego Jana Pawła II. Ale słowo pamięć, to łacińskie recordor, to oznacza nosić w swoim sercu, przyjąć do swojego wnętrza. Więc ta pamięć, to noszenie w sercu, we wnętrzu Jana Pawła II będzie możliwe indywidualne. Teraz może będziemy zmuszeni do większej kreatywności, ale każdy z nas niech się zastanowi, jak upamiętni to stulecie narodzin tego wielkiego człowieka. Dzisiaj, jutro. Wiem, że telewizja przygotowała mnóstwo różnych programów, ale mamy dostęp również do wielu, wielu źródeł, przemówień, jego wystąpień, podróży. Jutro zostanie też uruchomiony taki portal Jan Paweł II online o właściwie całym dorobku Jana Pawła II. Dlatego źródeł mamy mnóstwo, a pytanie, w jaki sposób my upamiętnimy, czyli weźmiemy do serca, jak we wnętrzu będziemy nosili tę wielką postać i to, co wszystko z nią było związane. Ja zapraszam jutro na mszę świętą o 18:00. Będziemy się modlili za wstawiennictwem Jana Pawła II, ale o 21:00 zapraszam również na apel jasnogórski, na modlitwę różańcową, czy to do świątyni mieszkańców Będargowa, czy przed monitory, czy ekrany wszystkich uczestników naszych liturgii. Również w czasie tego nabożeństwa czy apelu o 21:00 zostanie odczytany, uważam, bardzo ciekawy tekst. Otóż na tę rocznicę stulecia urodzin Karola Wojtyły napisał tekst, list papież emeryt Benedykt XVI. I w czasie tego nabożeństwa odczytamy jego treść. Ja już się z nią zapoznałem i wydaje mi się, że jest niezwykle bogata i pokazuje papieża z innej strony. Oczami Niemca, papieża, wybitnego teologa. Więc gorąco zapraszam tych, którzy chcieliby usłyszeć te treści do uczestnictwa w jutrzejszym nabożeństwie o 21:00.
Obchody stulecia nie mogą być wspomnieniem. Nie możemy w życiu jechać do przodu na wstecznym lusterku, bo to jest bez sensu. Tylko Jan Paweł II, jego dorobek, życie, to, czego dokonał i jakie dawał świadectwo, powinien wyznaczać nam misję, powinien wyznaczać styl naszego życia. On powinien zmieniać to, co przed nami, to, czym aktualnie żyjemy. I dlatego to jest też jakiś pomysł na jutro, żeby pomyśleć, co ja zmienię, co zrobię, jak Jan Paweł II teraz wpłynie na moje życie. Gorąco do tego zapraszam i zachęcam. Codziennie msza święta w Będargowie o godzinie 18, a po niej nabożeństwo majowe. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli się modlić w czystej świątyni. Bardzo dziękuję rodzinie Lewickich, dziękuję Zofii Lewickiej, dziękuję Julicie Budnej i Kalinie Budnej za posprzątanie świątyni i za ofiarę na energię elektryczną. Mieszkańcom Jarosławska, jeśli nas oglądają, chcę powiedzieć, że w związku z remontem kościoła, że w ubiegłym tygodniu spotkałem się z trzema firmami, z trzema wykonawcami i będziemy powoli podejmowali decyzję o tym, kto będzie nam ten kościół remontował, no i wiadomo, że za ile. I jeszcze intencje mszalne na ten tydzień bieżący. W poniedziałek o Boże błogosławieństwo i potrzebne łaski dla Heleny i Beaty z okazji rocznicy urodzin i z okazji imienin. We wtorek o 18 o zdrowie dla Piotra Sosnowskiego. W środę msza święta gregoriańska. W czwartek za Adama i Annę Grzebieluch oraz za Kingę i Kacpra oraz mamę Janinę. W czwartek o 16 w Przekolnie za wnuków i prawnuków, a w Jarosławsku o 17 za Stefanię Jana Słowińskich oraz Franciszka Nyzio i Gabrielę Kogut. W piątek msza święta gregoriańska, tutaj w sobotę również msza święta gregoriańska w Jarosławsku, tutaj w Jarosławsku będzie uroczystość pierwszej Komunii Świętej, ale za chwilę powiem. I w przyszłą niedzielę o 9 W Jarosławsku za Józefa Leszkiewicza, za Anetę Leszkiewicz i Mieczysława Reich. W Będargowie za świętej pamięci Janinę Królak w 15. rocznicę urodzin oraz za Krystynę i Ludwika Neumann. W Przekolnie o Boże Błogosławieństwo dla Marty Lipskiej z okazji 31. urodzin oraz za Antka z okazji drugich urodzin i w Krzynkach o 13:30 msza święta gregoriańska. Tych mszy świętych gregoriańskich będzie 6 i pragnę wyjaśnić, bo generalnie msza święta gregoriańska powinna trwać 30 mszy. Na tym ona polega. A u nas będzie ich 5 czy 6, ponieważ mieszkańcy Pełczyc wpadli na taki pomysł, że chcą wspomóc księży w tym okresie koronawirusa i złożyli się na mszę świętą gregoriańską i każdy z księży dostał po kawałku. I w Boguszynach ksiądz, i w Pełczycach księża, i gdzieś jeszcze, i tak podzielili i mi przypadły tej mszy świętej gregoriańskiej 6 części i będziemy ją odprawiali tutaj właśnie w Będargowie. I na koniec trochę humorystycznie, bo dostałem dzisiaj wiadomość, że ksiądz proboszcz ma nową fryzurę, a dopiero od jutra zakłady fryzjerskie. Otóż chcę powiedzieć, wyjaśnienie sprawy jest bardzo łatwe. Otóż jedna z pani fryzjerek w Barlinku chciała sprawdzić, czy nie zapomniała strzyc i ja stałem się źródłem eksperymentu tego. <laughs> Także mówi, że chyba nie. A i zanim zacznie, to chciała być pewna. No i stąd taki efekt. Wszystkim błogosławionego tygodnia, zdrowego. Niech Bóg nam towarzyszy i bezpiecznie przeprowadzi nas przez te drogi. No i pamiętajmy o Janie Pawle II, żeby on nas inspirował na przyszłość, a nie żebyśmy oglądali się tylko wstecz.